Witam wszystkich kolegów i koleżanki. W pierwszej kolejności tu odpowiadam na jedno, można powiedzieć, z komentarzy, gdzie kolega, można powiedzieć, delikatnie poprosił mnie, żebym udowodnił mu, że mój ten wspaniały lotnik to jest 3 razy w kategorii, raczej jest na pudle w okręgu, że był również w 3 kategoriach najlepszy lotnik oddziału w tym roku, żeby mu po prostu udowodnić. Także, drogi kolego, możesz sobie tutaj popatrzeć. Jesteśmy na aplikacji takiej, gdzie mamy zaznaczonego 7003 w kategorii B. Miał 10,98, był jako najlepszy lotnik. Teraz zmienimy mu kategorię, zmienimy kategorię na kategorię C. Zobaczymy, gdzie się plasował gołąbek o numerze 7003. Również był najlepszym lotnikiem oddziału w 2023 roku w kategorii C, koeficjent 13. No nie wiem, tam chyba jedna kategoria mu odpadła. No wiadomo, to są moje lotniki, jak się plasowały. No i oczywiście był też najlepszym lotnikiem w kategorii dorosły samiec, którą kategorię możesz już na mnie, którą kategorię powtórzył po raz drugi z rzędu, czyli tą unikatową. No a jeszcze zaprezentuję te 4 gołąbki, które jutro się kończy aukcja u Wiktora. Powiem tak, dużo, dużo kolegów dzwoni do mnie i pyta się, czy mam jeszcze jakieś gołąbki późne, czy jakiekolwiek tam uhodowane latem do sprzedaży. To mówię prosto z mostu. Nie mam gołąbków już z roku 2023 do sprzedaży. Ostatnie 4 gołąbki z tego rocznika są u Wiktora na aukcji. Aukcja kończy się jutro, czyli 6 stycznia w Trzech Króli. Jest jako to pierwsza aukcja tam wystawiona u Wiktora. Będzie tam dość wcześnie się kończyć. No i tu koledzy, jak im to tłumaczę, no to po prostu chcieli, żebym zaprezentował jeszcze te gołąbki, jak wyglądają i dokładnie opowiedział, z czego one się wywodzą. Także zaczniemy może bezpośrednio, jak tak na wstępie było o tym moim wspaniałym lotniku, który 2 razy z rzędu był najlepszym lotnikiem oddziału, jest najlepszym lotnikiem oddziału.
Oprócz tego był w trzech kategoriach w tym roku najlepszy lotnik oddziału. Oczywiście jedna kategoria mu odpadła. No i jest w trzech kategoriach na pudle w okręgu, bo jest najlepszym lotnikiem z 2 lat wystawy w kategorii C. Idzie na ogólnopolską wystawę. No, mam nadzieję i tak liczę na ścisłą dziesiątkę tego gołębia w Polsce. Oprócz tego jest ten gołąbek jeszcze drugim asem okręgu w kategorii dorosły samiec i trzecim asem okręgu chyba w C kategorii albo w B już. No, to tak samo jak w oddziale, także jest w trzech kategoriach na pudle w okręgu. No, koeficjenty, tak jak mówiłem, czytałem, ma tam około 10 w obydwu kategoriach. I zaprezentujemy może bezpośrednio teraz pełną siostrę tego samczyka, mojego wspaniałego lotnika. Powiem tak, ogólnie są tutaj tylko, znaczy tutaj są u Wiktora tylko 4 te gołąbki. Te gołąbki są bardzo późne, zaznaczam, to są późne gołąbki. Kto nich nabędzie, to wiadomo, no, będzie musiał nich troszeczkę przypielęgnować, jak to się mówi. Gołąbki są po sobie ogólnie tak przepierzone, ale to mówię, to są późne i tam jest na pierwszej pozycji, jest to samica 99,45. Mówię, ogonek, jedno piórko, tu nie trzeba za kulosy brać, ciągnąć, łapać, kombinować. Jest po prostu ogonek w jedno pióreczko, skrzydełko tego gołąbka, wiadomo. Lotek nie ma wymienionych, on po sobie tylko tu się przepierzył. No wiadomo, zdrowiutki gołąbek zaszczepiony. Samica pochodzenia wnuczka mojego 3-ósemka. Także w rodowodzie, rodowód może szybko omówię jeszcze. To tak, z dołu matką tego gołąbka jest bezpośrednio córka mojego 3-ósemka, najlepsza jego córka rozpłodowa. Jest to matką, a która wywodzi się, po moim 3-ósemku i po samicy, po córce 02 od Łepuchów tego Kopmana. A ojciec tej samicy, tak jak i mojego tego wspaniałego lotnika, jest taki nazwany duży, zakupiony od Krzyśka Pruskiego, który wywodził się ze wspólnej hodowli ojciec Łepuch Pruski, gdzie tam był Harley parowany na córkę Cassiusa. Wiadomo, Cassius, wspaniałe gołębie. Wszystko jest dokładnie opisane w rodowodzie, proszę sobie wejść. Aukcja jest u Wiktora, kończy się jutro, 6. Zapraszam. Następny gołąbek, pójdziemy za ciosem.
Również samiczka. Jest to samica o numerze 9933. Fajny numerek. Jest to samica po wdowcu, po tym moim najlepszym rozpłodowym gołębiu, raczej rozpłodowym, lotowym gołębiu tego roku. Jej ojciec jest 3 razy najlepszy lotnik oddziału i 3 razy na pudle w okręgu. A matka tego gołąbka, zaraz zobaczymy w rodowodzie dokładnie. A matka tego gołąbka jest też wspaniała samica lotowa 7038, która wywodzi się po siostrze Jaguara razy wnuk mojego 3 ósemka. Czyli jest to, można powiedzieć, delikatny imbredzik, plecy tego gołąbka, delikatny imbredzik na mojego 3 ósemka. Także jak coś, jest to 100% samica. Co mogę powiedzieć do tego gołąbka? Jeśli ktoś by chciał samczyka, to samczyk jest u mnie zostawiony. Oczywiście tylko zaznaczam, osoba, która wylicytuje tego gołąbka, może wymienić sobie, jeśli będzie potrzebował samca, nie samicy, może sobie wymienić u mnie i może sobie wziąć brata z gniazda, bo na pewno jedno musi zostać u mnie. Także tak to wygląda. Następnym gołąbkiem jest to również samiczka barwy szali. Jest to samica o numerze 9936. Również bardzo ładnej budowy samiczka. Nie wiem, czy to Natala widać. Ta samiczka jest bardziej przepierzona. Ona jest taka już troszkę starsza, bo to jest z gołębnika z boksu wyciągnięta. Jej ojciec jest taki mój 100% Jansen. On wywodził się po samicy od Mętli, z tych Jansenów, co odkupili od jeszcze Adama Handerka. Parowany na koźlikowego takiego super Jansena, który był u niego super rozpłodowcem i lotowym. Brata z gniazda, to jej ojca, ode mnie nabył Darek Marciszewski wtedy, sam odbierał ode mnie z podwórza. A matka tego gołąbka jest po moim starym Kaziowym i po córce 3 ósemka tej 400, czyli matka jest półsiostra do tego mojego wspaniałego lotnika, ale ona również była super lotniczką, bo ona była pierwszym asem oddziału w kategorii rocznej w 2021 roku. Także jest to Jansen razy 3 ósemek Iwan Roje, ten mój stary, ten Kaziuk, ten stary nazwany. Piękna samica. Ona idzie już fajnie w pary. I ostatnim gołąbkiem Jest czerwony gołąbek. Jest to czerwony gołąbek 7854. Jest, powiem, mały, ale taka kuleczka. Ale powiem tak, jak Wiktor był, on go odznaczył jako samica, ale jest to na 99% jednak samczyk. Także, drodzy koledzy, jeśli będziecie zainteresowani tym gołąbkiem, zwróćcie uwagę, że jest to samiec. Również jeśli ktoś bardzo chciałby samicę, oczywiście tylko pod kątem, jeśli wylicytuję tego gołąbka, możemy zamienić. Może sobie wziąć siostrę z gniazda. Gołąbek jest też perfekcyjnie zbudowany. Nie dużej budowy, ale perfekcyjnej. O pięknym oku, naprawdę pięknej muskulaturze. Nie będę tutaj, bo ktoś powie, że zapasiony, bo to naprawdę to skrzydło rozciągnąć, to wszystko to jest naprawdę trzeba siły dać. O pięknej, pięknej budowie i pochodzenie tego gołąbka powiem, bo go tu zachwalam, a gołąbek 7854, o jak mówię samczyk, bo pogruchuję, wywodzi się tak. Jego matką jest bezpośrednio córka tego od Łepuchów samica, córka tego Kopmana 002, tego wspaniałego rozpłodowca. No co mogę powiedzieć, ta sama samica 7086 jest również matką mojej tej wspaniałej samicy 400, która dała tego wspaniałego mojego rozpłodowca. Także z jednej strony można powiedzieć, że ten czerwony samczyk będzie wujem do mojego, z jednej strony będzie wujem do mojego tego wspaniałego rozpłodowca. A z góry samczyk jest to pożyczony gołąbek od Piotra Bugały. Jest to pełen brat wspaniałej samicy lotowej, która była oczywiście siódmą lotniczką Polski, bo jej tam zabrakło jednego w jakimś tam kategorii kilometrażu, ale oprócz tego miała takie fajne wyniki z jednego roku jak w kategorii A 0,80, w kategorii B 0,88. No oczywiście osiadała pierwsza na 19 396 gołębi, rejon. Pierwsza na 19 273 gołębie, rejon. Druga na 9465 gołębi, rejon. I czwarta na 16 tysięcy 470, 427 gołębi, też rejon. Także mówię, wspaniałe 4 gołębie, 3 późniejsze, dwie samiczki te późniejsze i jeden ten czerwony samczyk, ale bierze, że bardzo agresywny się zrobił teraz w ostatnich dniach. No i szali, troszkę przepierzona samiczka, bardziej taka starsza, gotowa do parowania. Jest to, można powiedzieć, wspaniałych tych Jansenów. No co mogę powiedzieć z tych Jansenów? Mam samiczkę w tym roku, raczej no w tamtym roku, 2023. To tak można powiedzieć, że ta będzie siostrą matki takiej samicy, czyli ciotka do takiej mojej wspaniałej lotniczki, 11 konkursów szpicowych, która mi pomogła wygrać wiele tych kategorii mistrzowskich, nie tylko na oddział, jak i na okręg. Także jak coś, zapraszam do aukcji. Mam nadzieję, że tu kolegę uszczęśliwiłem pokazaniem, w jakich kategoriach, że w B i w C był najlepszym lotnikiem. Oczywiście tam mu później jedna kategoria odpadła. No i oprócz tego był, wiadomo, jest najlepszym lotnikiem oddziału jako dorosły samiec. Jeszcze raz, zainteresowanych zapraszam do aukcji. Więcej gołębi nie mam z tego rocznika do odsprzedania. Będą gołąbki w późniejszym czasie młode. Ewentualnie, jeśli ktoś bardzo jest spragnionych moich gołębi, to mogę odstąpić jakąś parę, które już, jak to się mówi, puściłem w pary na jakieś tam próbne parowania. Niektóre pary już w boksach zaparowałem. Ewentualnie mogę odstąpić całą parę. Wiadomo, to już nie są gołąbki tanie, to już są, wiadomo, gołąbki trochę droższe, bo są sparowane, uszykowane do rozpłodu. Także jak ktoś, z ciekawostek mogę powiedzieć, obserwuję te wszystkie portale aukcyjne, drodzy koledzy. Wszystkie, i to mówię tak szczerze, wszystkie. Polskie i przede wszystkim polskie, wiadomo. I nie widzę swoich gołębi na aukcjach zwrotnych, że po prostu moje gołębie się pojawiają gdzieś, że komuś się nie sprawdziły, że ktoś nich odstępuje, daje znowu na aukcję. A powiem tak szczerze, szukam nich sam. Z jakiego powodu? No wiadomo, bawię się w tym sporcie już wiele, wiele lat. Można powiedzieć, że z 5 lat to tak odsprzedaję jakąś, można powiedzieć nawet dość dużą ilość tych gołębi idzie w świat. Dużo, wiadomo, jest klientów zadowolonych. Raczej nie dzwonią do mnie, albo się mnie wstydzą, albo nie ma klientów niezadowolonych. Ale co najciekawsze, szukam swoich gołębi na aukcjach zwrotnych, bo niektóre rodzice, czy tam przodkowie tych gołębi już u mnie się pokończyły.
I bardzo chętnie bym sobie niektórego z moich gołębi odkupił. No ale niestety nie jest to jednak tak łatwo. Jednak się te gołąbki muszą sprawdzać, bo mogę powiedzieć szczerze, że na tych wszystkich aukcjach spotyka się gołębi wszystkich mistrzów naszego sportu gołębiarskiego w Polsce. Ale naprawdę moich gołąbków jeszcze nie widziałem. Czyli widocznie się muszą sprawdzać, albo proporcjonalnie tak mało tych gołąbków sprzedałem i jeszcze nie mogą się przebić. Także wszystkich pozdrawiam, zapraszam do aukcji. Aukcja kończy się już jutro, 6 grudnia, jako pierwsza aukcja. Jeśli ktoś zainteresowany, żeby nie przegapić. 6 stycznia, nie grudnia. Dobrze, córciu, mówisz, bo to bym dopiero ten 6 stycznia, można powiedzieć, w Trzech Króli. Także jak ktoś sobie chce prezent zrobić, zapraszam, pozdrawiam, dobry lot.